Witam na kanale Silla Tarot. Rozpoczynamy prognozę dla osób urodzonych w znaku ryb na czerwiec dwa tysiące dwudziesty piąty. Finansowo bardzo dobrze, ale tu jakieś żale mogą być zupełnie z innego powodu, mogą być niekoniecznie z powodu finansów. Bo to znowu finansowo to wszystko w porządku się wydaje. O, bardzo w porządku, czyli bardzo dobry finansowy miesiąc, czyli pod względem zawodowym też może być dobry. O, tu kolejna karta, którą można z tym powiązać. Co tam dalej mamy? Trzeci tydzień, teraz czwarty. Król buław. Czwórka mieczy, może tego króla trochę pokazać by trzeba. I znowu finanse. No bardzo dobrze pod względem finansowym i zawodowym. Wszystko, wszystko gra. Może tą ostatnią kartę tu sobie tak zostawmy na koniec. Już tak yy, zobaczymy, co tam będzie. Teraz tak, dziesiątka monet. No to tutaj jest karta dobrobytu w zasadzie. Karta dobrobytu, czyli macie zaspokojone swoje potrzeby. Widać to i tu, i tu, i tu, i tu. No w sumie cztery takie karty, a tu jeszcze jakaś energia do was wraca, czyli tu znowu mogą być pieniądze. To w sumie zobaczmy, ile tego jest. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć kart bardzo dobrych. No chyba najlepszy miesiąc pod względem finansowo-zawodowym ze wszystkich znaków, bo bardzo dużo tu jest dobrego spełnienia w materii. I co nie znaczy, że innych spełnień nie będzie, bo <clears throat> cesarzowa to w ogóle jest osoba spełniona. A to, że jakieś tam różne żale się pojawiają, no to już od was zależy, że czego wy żałujecie właściwie. No musicie sobie zadać to pytanie, czy warto żałować? Co to w ogóle jest? Czy to ma jakąś wartość w ogóle to, czego żałujecie? Bo czegoś tu żałujecie, może swojego jakiegoś zachowania, może jakiejś sytuacji z przeszłości. Czegoś żałujecie, z czegoś nie jesteście zadowoleni, ale gdyby chodziło o sprawy zawodowe i finansowe, to jeszcze raz przypomnę, że jest tu cała masa spełnień, dobrze prosperujecie zawodowo i, i macie swoje potrzeby zaspokojone, nie tylko materialne, bo tu jest też pokazana taka harmonia z najbliższym otoczeniem, co powoduje i spokój wewnętrzny, i duże zadowolenie. Samorealizacja też jest i tu, i tu, i tu może być nawet, czyli w sumie trzy takie karty. Jest też karta pracowitości, że tutaj bardzo dużo uwagi poświęcacie swojej pracy, swoim zajęciom, no różnym. Nawet jeżeli ktoś zawodowo nie pracuje, to też może się skupiać na pracy, taką, taką pracę czy domową, czy jakąś, no każdy tam jakieś zajęcia ma.
I wrócą do was, wróci do was zainwestowana energia, czyli no też prawdopodobnie w formie pieniądza dla wielu z was, może też wrócić w formie pomocy, gdyby na przykład było tak, że kiedyś komuś pomogliście, ta osoba może się tu zrewanżować, wam też pomóc. Owszem, macie dużo spraw na głowie, dużo obowiązków i trzeba będzie pogodzić te obowiązki zawodowe z domowymi lub te domowe. Jeżeli ktoś nie ma pracy zawodowej, no to będzie miał dużo obowiązków domowych, czy jeszcze jakichś innych. I to będzie wymagało tutaj dużo, mm, dużo uwagi, dużo wysiłku też, dużo takiego starania, żeby pogodzić te obowiązki ze sobą, bo tu poka- pokazane jest takie żonglowanie. Żonglowanie zadaniami i, i trudność będzie polegała właśnie na tym, żeby zmieścić się w czasie z tymi wszystkimi obowiązkami. No to czasem trzeba mm, troszkę poeksperymentować, żeby to jakoś sobie poradzić. No z czegoś nie jesteście zadowoleni, czyli uważacie może, że sobie jednak nie poradziliście z czymś, a macie ambicje, żeby sobie ze wszystkim poradzić. Ze wszystkim. Ale być może dojdziecie do wniosku, że jednak z czymś tam sobie nie poradziliście i może to powodować taką frustrację. Natomiast mm, tą frustrację może też spowodować jakieś wydarzenie, czy to, że ktoś coś powiedział, że może was nie docenił, a wy jednak jesteście pracowici i sumienni, więc powinni was docenić i w końcu mogą to nawet i zrobić, bo tutaj w tych trzech kartach jest pokazane, że możliwe, możliwy jest awans, możliwa jest podwyżka, możliwe jest docenianie was przez inne osoby, czy to współpracowników, czy zwierzchników. Także wy w końcu zostaniecie docenieni. No ale to, że tutaj tak w takich energiach jesteście, to dlatego, że wy nie widzicie potencjałów, które nadal tu dla was są, dla... czekają na was po prostu. Czekają, aż na nie spojrzycie, aż je wykorzystacie, bo wy tylko skupiacie się na tym, co wam się nie podoba, co jest według was negatywne, co jest według was nieudane. Czy, czy to rzeczywiście było nieudane, to jest osobna kwestia, bo to mogło być udane, tylko wy tak postrzegacie, że to było nie takie jak trzeba. To wszystko od postrzegania zależy, także jeżeli wy tak uważacie, no dobrze, no to niech będzie, że to było nieudane, niech można wam przyznać rację od biedy, chociaż niekoniecznie, ale niech będzie, niech wam będzie. Natomiast tu jest potencjał, którego wy w ogóle jeszcze nie wykorzystaliście, a on czeka. On czeka, on chce być wykorzystany. I, i wygląda na to, że jest dobry, jeszcze dodajmy. No jest bardzo dobry, bo tam już potem znowu same dobre rzeczy się dzieją. Czyli nie tylko to spełnienie w materii tutaj, gdzie macie albo pieniądze, albo jakiś, jakiś majątek. Pieniądze można w coś zainwestować, na przykład w dom, w rodzinę, w dzieci można zainwestować na przykład. Mówię na przykład, bo to może być też spadek, może być też właśnie pieniądze, które w wyniku tej swojej pracy um, zarobiliście.
A pracujecie dużo. <laughs> Także tu też są pieniądze, jeszcze przypomnę. Dobrze, już o tych pieniądzach nie będę za dużo mówić. Teraz tu skupmy się na cesarzowej. Bo owszem, cesarzowa to też jest osoba, która ma z czego żyć, ma pieniądze, ma jakiś majątek, owszem, tak jak i tu, ale poza tym jest jeszcze spełniona w innych sferach życia, czyli nie tylko w tej zawodowej, czy finansowej, czy, czy takiej materialnej, ale jest także spełniona jako matka, jako żona. No, pod każdym względem czuje się osobą spełnioną, taką, która po prostu ma to, czego chce, czego potrzebuje. Nie, tu właściwie nic wam nie brakuje. I nie, i nie mówię już teraz o pieniądzach, ale mówię też o innych sferach życia, takich bardziej osobistych. Nic wam nie brakuje, bo wy po prostu już tu macie to osiągnięte. Co nie znaczy, że nie możecie osiągnąć jeszcze czegoś więcej, bo wy tu o czymś jeszcze marzycie, jeszcze tu czegoś chcecie. No, każdy ma prawo marzyć o, o wielu różnych rzeczach, tylko że wszystkiego naraz nie możecie mieć. To, to jest ta gorsza <laughs> wiadomość, no wiadomo, że wszystkiego naraz nie można mieć, dlatego trzeba dokonać wyboru między tymi wszystkimi możliwościami, jakie tutaj są, ale także te marzenia troszeczkę też sobie przesiać, przesiać przez sito i wybrać no, te pomysły i te marzenia, które są najlepsze, które są najbardziej wartościowe dla was, czyli to, co jest najbardziej zgodne z wami, to powinniście wybrać, tak by karty radziły. No ale wy macie ten dylemat jeszcze tu chwilę, bo wy się zastanawiacie, co wy macie wybrać. Jeszcze od razu nie dokonujecie tej, nie podejmujecie tej decyzji, nie dokonujecie tego wyboru tak w pięć minut, bo to trochę trwa, musicie się zastanowić, a byłaby rada, aby posłuchać głosu serca właśnie, nie umysłu, chociaż umysł jest też potrzebny, owszem, ale tu by była rada, żeby jednak posłuchać głosu serca, bo tutaj serce najwięcej będzie, najlepiej będzie wiedziało, czego wy potrzebujecie, czego chcecie, co jest dla was najlepsze. Król Buław już to robi, po prostu już to robi. Podejmujecie decyzję, nie od razu, tak jak mówiłam, ale w końcu podejmujecie, bo to jest już król buław, który jest zdecydowany, czyli ta decyzja już w tym momencie jest podjęta, to już czwarty tydzień i już to robicie, to co chcecie, to co sobie tam zamierzyliście i to spotka się z uznaniem, spotka się być może nawet i z wynagrodzeniem już od razu, a, a jeżeli nie z wynagrodzeniem w formie pieniędzy, to przynajmniej satysfakcja i, i takie właśnie zadowolenie z tego, co tu robicie. Tylko tu jest jeszcze ta czwórka mieczy na chwilę się pojawia, która no jest taką energią trochę podobną może do tej, tylko że ta jest bardziej związana z myślami, czyli tu trzeba by się myślom swoim przyjrzeć, czy wasze myśli wam nie szkodzą, bo wygląda na to, że szkodzą tutaj w tym momencie, bo tutaj nie wyglądacie szczęśliwie ani zdrowo, czyli tutaj troszeczkę gorsze samopoczucie może być, bo tu jest dobre.
Tu jest pełen wigor, świetne samopoczucie, czujecie się dobrze w swoim ciele, w, z tym, co macie, z tym, co dysponujecie i, i, do, i macie wysokie wibracje nawet. Natomiast tu te wibracje już są zaniżone poprzez myśli, które w jakiś sposób wam szkodzą, więc tym myślom trzeba się tu przyjrzeć. Zmienić je, po prostu je zmienić, bo to może rzutować bardzo na zdrowie, jeżeli ich nie zmienicie. Natomiast tu już przychodzi ta dobra energia po raz kolejny, tak jak tam była dziewiątka monet, tak jak tu był król buław i no to akurat nie była finansowa karta, ale nie szkodzi, bo to była też bardzo dobra energia, dobre wibracje. Tu jest ta harmonia z naturą, z najbliższym otoczeniem, czyli to też będzie was wspomagać. I jakie efekty tego będą jeszcze, jeszcze dodatkowe, oprócz tych materialnych, o których mówiłam. No słońce jest, bardzo dobra energia, bardzo taka pokrewna do królowe, do króla buław, bo tu jest znowu wzrost wibracji, znowu taka jasność, klarowność, takie radość życia, o radość życia, tak bym to nazwała. Jest pokazana radość życia, radość jak u młodej dziewczyny, jak u dziecka, taka dziecięca radość, ale to nie znaczy, że wy tu zachowujecie się jak dzieci, bo macie bardzo poważne <laughs> energie tutaj. Jesteście osobami, które wiedzą, czego chcą, robią to, co chcą. Postrzegani jesteście jako osoby biznesu czy sukcesu, no nawet jak nie macie biznesu jako osoby sukcesu, jesteście postrzegani jako osoby charyzmatyczne, które wiedzą, wiedzą, czego chcą po prostu i potrafią to osiągnąć. Także bardzo, bardzo dobre energie są tutaj. Jedna i druga. Ta jest taka ognista, czyli może być namiętność. Tu może być radość, może być miłość, może być właściwie wszystko. No tym bardziej, że jest cesarzowa, czyli wy tu, wasze jakieś potrzeby wszelakie są zaspokojone i w cesarzowej to widać, i w słońcu, i w tych tutaj finansowych kartach. O, tu jeszcze dziesiątka monet jest. No bardzo dobre, bardzo dobre karty. A to, że wy tu w dwóch momentach czegoś żałujecie, albo z czegoś nie jesteście zadowoleni, albo gorzej się czujecie, no to wynika z waszych myśli, z waszego postrzegania. Myśli trzeba jak najszybciej zmienić. I czy tu przesłanie było? A, było. Yy, co mamy za przesłanie? Yy, stań przed lustrem i spójrz w oczy osobie, od której zależy twoje szczęście. No więc od kogo zależy twoje szczęście? No o tej osobie w lustrze, czyli od was. Od was zależy wasze szczęście, od was zależy wasze szczęście. To słońce, które wam tu przyświeca, zależy od was, od waszych wibracji, od waszego nastawienia, bo jeżeli macie takie nastawienie, to nie jesteście szczęśliwi. W danym momencie nie jesteście szczęśliwi. Jeżeli macie takie nastawienie, czy takie, że potraficie docenić to, co dobrego macie w życiu, No to wy wyglądacie no, jako osoba sukcesu, jako osoba szczęśliwa, jako osoba radosna, zadowolona. Tu zadowolenie no, jest tak, w tak wielu kartach, że już, no może policzę jednak, może jednak policzę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, no i tu w sumie siedem, to też można powiedzieć, że jest zadowolenie, bo tu zwrot energii jest, no to też może powodować zadowolenie jak najbardziej, bo to jest karta równowagi. Jak jest równowaga, to jest dobrze. Więc no, kończy się słońcem, czyli mm, albo szczęśliwe wakacje, albo szczęśliwe wydarzenie, albo powrót do zdrowia po tym, po tym o tutaj gorszym samopo-, samopoczuciu. Tu może być powrót do zdrowia. To też jest karta na czerwiec, bo ja tam niektórym dodałam jakąś na lipiec, ale to jest akurat karta na końcówkę czerwca. Tak, bo tu mamy trzy, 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 no to jest na końcówkę czerwca. Jeszcze sprawdziłam, żeby się tu nie pomylić. Więc tu mamy jasność, sprzyjające okoliczności zewnętrzne również, ale to dlatego, że wy sami sprzyjacie sobie poprzez to zadowolenie, działanie z pasją, działanie z zadowoleniem, z taką energią pozytywną. Dużo tu jest pozytywności, także tego życzę. Zdrówka, do usłyszenia.